To jest taka antena, to jest sonda, która e, bardzo konkretnie mierzy wybrane częstotliwości. I teraz widzimy, ile mamy tutaj od telefonii komórkowej, ile mamy od e, jakichś fal radiowych, ile mamy od czegoś e, innego i mamy sumę wszystkiego, wszystkiego, co tutaj e, do nas dochodzi.
Trochę tego jest, no bo jesteśmy w centrum miasta, nie?
Jest, jest tak, ale spójrz na sumę. To są dwa miliwaty na metr kwadrat.
To dużo czy mało?
Norma mówi o dziesięciu, więc jesteśmy cały czas e, prawie tysiąc, no pięćset razy poniżej e, normy.
Norma stężenia P E M w naszym otoczeniu wynosi dziesięć watów na metr kwadratowy. Nasz pomiar w centrum dużego miasta wyniósł zaledwie dwa miliwaty, więc możemy być spokojni.
Ja chcę zobaczyć mikrofalówkę.
A spróbujmy odpalić mikrofalę. Dawaj.
Dobra.
trzydzieści sekund, start. I tak się nie robi, że się przykłada twarz do e, tego, prawda?
Zobacz, jak skacze. dwanaście, osiemnaście miliwatów.
Hmm. Bo pytanie, o ile urosło i cały czas te liczby pokazują, że jesteśmy tysiące albo dziesiątki tysięcy razy poniżej wartości, które mają jakiekolwiek znaczenie.
Czyli elektrosmog to jest jedna wielka ściema?
Nie powinno się w ogóle używać takiej nazwy, bo ona wprowadza w błąd, ona jest strasząca. A jak się gada ludziom, że to ci zaszkodzi, to to naprawdę wtedy może zaszkodzić. Więc nie mówmy po prostu o elektrosmogu.
Cii, nic nie mówiliśmy.